Cześć, siemanko, ja jestem Aigary, a w tym odcinku kupimy oraz przetestujemy zupełnie nowego skinka, który właśnie pojawił się w Fortnite. Oczywiście wszedł on z aktualizacją osiem kropka czterdzieści do naszej gry wraz z nowym trybem, w którym możemy latać burzolotami, więc też tutaj taka tematyka lotnika. Bardzo ciekawy skinek, myślę, że jak najbardziej warty swojej ceny, mimo że to jest dwa tysiące fałdolców, tutaj mamy aż cztery style. Naprawdę podoba mi się przede wszystkim ten pierwszy styl oraz ostatni, który myślę, że jest sztosem, przegenialny naprawdę. No i rzeczywiście skinek jest warty uwagi z racji na tą edycję stylów oraz z racji na to, że rzeczywiście on się pojawił pod jakiś tryb. Tak kiedyś już było z dziką kartą, no i dzika karta powracała jedynie razem z trybem. Po około pół roku, czyli przez pół roku w ogóle nie było jej w sklepie i myślę, że tak samo będzie z tym skinkiem. No i też od jakiegoś czasu skinki dostają edycję stylów na ściągnięcie tej maski. Tutaj też wierzę, że w przyszłości to się pojawi, więc rzeczywiście chciałbym mieć tego skinka w swojej kolekcji. Też bardzo ciekawie wygląda ten czwarty jego wariant, więc mega przyjemnie będzie mi się nim grało. Kupujemy, no i dodatkowo jeszcze kolejny plus. On ma taki plecak, który będzie nam pokazywać liczbę killi. Bardzo ciekawie to wygląda. Mam nadzieję, że on też y, ma edycję stylów, może nie, tu jest pokazane, że jest reaktywny, chyba edycji stylów nie ma, czyli będzie czarny, ale tak czy owak czarne pasuje do wszystkiego, więc kupujemy ten przedmiot, dwa tysiące fałdolców, oczywiście wydane z kodem AIGARY. Zachęcam Was do wspierania w sklepie. No i przypominam jeszcze, zanim przejdziemy do testowania czterech stylów, bo tak naprawdę będę je testować chyba gdzieś na placu zabaw, to przypominam Wam, że już w weekend losujemy w sumie pięćdziesiąt tysięcy fałdolców. Wystarczy suba z dzwoneczkiem strzelić, więc jeszcze jak tego nie robicie, to zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, no i weźmiecie w tym udział. Dobra, my widzimy się już za chwilę ze stylem numer jeden na placu zabaw. Do zobaczenia. Jesteśmy naszym nowym skinkiem na solo, ponieważ plac zabaw coś nie chciał się uruchomić, więc tutaj tak naprawdę przetestujemy wszystkie nasze cztery warianty. No i tutaj jesteśmy oczywiście na tym podstawowym. Bardzo spoko wygląda, no i zobaczcie ten back bling, rzeczywiście też genialnie się świeci i pewnie będzie przegenialnie pasować do innych skinków, bo jest czarny. No i ten skinek raczej w żaden sposób niczego nie zasłania, jak tutaj sami widzicie z naszą M-ką. Czekajcie. Nie, naprawdę spoko jest. No jest ciemny, ale myślę, że najlepszy wariant to jest ten czwarty, szary, który pokażę wam pod koniec. No i co, będę jakoś szybko się teraz kierować do lobby, żeby już wskoczyć w rozgrywkę tym nowym stylem, bo chcę szybko to dla was nagrać. Dobra, do zobaczenia dosłownie za chwilkę. Jesteśmy już w kolejnym meczu, myślę najlepszym wariantem tego skinka, którym na pewno będę sporo grać. Bardzo mi się podoba rzeczywiście tutaj ten plecak. Pasuje też do tego, mimo że jest czarny, a ten jest raczej taki szarawo-czarny, coś takiego. Myślę, że to jest przekozacki skinek, jak najbardziej warty dwóch tysięcy fałdolców. Dajcie znać też, co o nim sądzicie, jak jeszcze tego nie napisaliście. No i lećmy na deskolotce, mój drogi lotniku. Ty powinieneś wysoko lecieć, stary, wysoko. Jesteś lotnikiem. Też zobaczymy, czy on coś zasłania, czy nie. Magma też jakoś Podejrzanie dobrze do tego pasuje. Dobra, mamy skrzyneczkę, dawaj M-kę, cokolwiek, siok, sok, siorb, jeju. Ale tutaj przejęzyczenia na tym dzisiejszym odcinku są. Wylecimy stąd tak łatwo? Aigary, naucz się na tym latać, proszę. Yeah. Backflip. Leniwy płaszczek. Tak to było napisane? Czy mnie wzrok myli, moi drodzy? Myślę, że to jest rzeczywiście bardzo ciekawy skinek. Jeszcze dawajcie M-kę, M-kę proszę. Okej, tak samo nie zasłania, no one są identyczne, one się tylko kolorystycznie widzę różnią. Spoko skinek rzeczywiście. Okej, to sama broń. No dobra, myślę, że możemy przejść do kolejnej edycji stylu i też widzę się z wami dosłownie za sekundkę. Zostańcie do końca. Przed wami kolejny, tym razem pomarańczowy styl. Myślę, że nie jest zły, ale na pewno będzie najrzadziej grany. Oczywiście też chcę znać waszą opinię na temat edycji stylów, no i dajcie znać, który z nich najbardziej wam się podoba. No i ja już nie przedłużam, tylko lecę do ostatniego stylu, a potem pokażemy sobie wybrane plecaki z tymi skinkami oczywiście. Do zobaczenia już za chwilę. Przed wami już ostatni styl, tym razem żółty. No i rzeczywiście na początku nie za bardzo mi się podobał, ale w momencie, kiedy go zobaczyłem w meczu, myślę, że jest całkiem spoko. Dajcie oczywiście znać, który z nich będzie waszym ulubionym. No i on też pewnie będzie rozgrywany na naszych live'ikach, więc zapraszam. No i teraz już chyba będziemy kończyć powoli ten odcinek, tylko pokażę wam skinki, te wszystkie skinki z plecakami, które w jakiś sposób do nich pasują, a przynajmniej według mnie pasują. No i dajcie znać, czy jakiś miks wam się spodobał. Dobra, do zobaczenia już w następnych odcinkach. No i zostańcie do końca, jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda z takimi po prostu plecakami, backblingami, które do nich pasują. Do zobaczenia, cześć!